No dobrze, to teraz pokażę Wam, jak rozłożyć grę wielkoformatową w warunkach terenowych, w warunkach polowych. No i wtedy będziecie po prostu mieli już pełną jasność, że montaż gry jest szybki, łatwy i bardzo przyjemny. Także zabieramy się do montażu gry. Jesteśmy na kwietnej łące. Łąka, jak widać, nie jest skoszona. Specjalnie wybraliśmy takie miejsce, które nie jest idealne do montażu gry, żeby pokazać, że gra sprawdzi się w różnych warunkach i że będzie się nadawała bardzo dobrze nawet na taką nieskoszoną łąkę. Tak naprawdę gry wielkoformatowe możemy rozkładać również na plaży, na boisku, na sali gimnastycznej, na świetlicy, w przedszkolu, szkole. W zasadzie gdzie nam się żywnie podoba. Są to gry mobilne i praktycznie dostosowane do montażu we wszystkich warunkach. No dzisiaj pokażemy montaż gry na kwietnej łące w lesie i zobaczymy, jak to wychodzi. Przede wszystkim, zanim rozpoczniemy montaż gry, musimy zadbać o przestrzeń dookoła, czyli sprawdzić, czy nie ma jakichś śmieci, a nuż szkła, czy śrubek, czy czegoś, co mogłoby na przykład w trakcie rozgrywki spowodować jakieś, jakieś na przykład skaleczenie. Generalnie teren trzeba ogarnąć, wysprzątać. Na przykład ja tu widzę o jakieś patyczki. To wszystko, co mogłoby stanowić jakiekolwiek zagrożenie w przestrzeni gry, powinniśmy usunąć, tak? Bardzo ważne jest, żeby miejsce rozgrywki było bezpieczne i przyjazne, dlatego musimy je oczyścić, posprzątać. Dobrze, żeby teren był w miarę równy, w miarę płaski. No wiadomo, że najlepiej się rozkłada na skoszonym trawniczku, ale nie zawsze mamy takie warunki. Czasami trzeba pracować nad tym, co jest, dlatego myśmy dzisiaj specjalnie wybrali taką oto łąkę kwietną i tutaj rozłożymy grę. Możemy rozpakować grę, czyli wyjmujemy wszystko, co jest w grze. Rozkładamy planszę. Tak naprawdę po prostu ją rozwijamy, tak? Tu mamy takie specjalne wałki tekturowe, ekowałki, no, którymi możemy przy składaniu gry nawijać sobie na nią grę, na nie grę.
I montaż, montaż i rozłożenie gry jest bardzo proste. Stajemy po środku i po prostu grę rozwijamy. W zasadzie mamy rozwiniętą grę. Jak widać, trwało, trwało to zaledwie moment. Gra posiada tak zwany, mata gry posiada tak zwaną pamięć kształtu, czyli po prostu jak się troszeczkę nagrzeje, rozprostuje, to ona wróci do swojego pierwotnego kształtu. I teraz tak naprawdę pozostaje nam zamontować grę śledziami montażowymi do podłoża i gra będzie gotowa do rozgrywki, tak? Bierzemy sobie śledzie montażowe, wbijamy. Przy wbijaniu warto naciągnąć grę, żeby się rozprostowała. I w ten oto sposób w zasadzie zostają nam jeszcze cztery śledzie. Możemy je wbić, nie musimy. Ja lubię, jak jest mniej wbitych śledzi. Możemy je sobie schować. I teraz pozostaje montaż, pozostaje montaż ekoprzeszkód i boków gry. Czyli możemy sobie na przykład zabezpieczyć jeszcze tutaj, tutaj grę. Pozostały nam dwie ekoprzeszkody do rozłożenia. Na przykład ja lubię rozłożyć ekoprzeszkody na starcie albo gdzieś blisko startu. Możemy to zrobić tutaj. Prawie wszystkie dzieci zawsze są w stanie przeskoczyć trzeci poziom, więc ja zazwyczaj ustawiam ekoprzeszkody na trzecim poziomie. O, możemy rozłożyć tutaj.
I w zasadzie gra jest gotowa do rozgrywki. Zapraszamy dzieci, ustawiamy na starcie. No i proszę Państwa, dobrze się bawimy i możemy grać.